Jeżeli doprowadzimy do jakiejś kraksy, to to będzie trochę taka reakcja łańcuchowa, czyli te odpady zaczną biec każdy w innym kierunku z ogromną prędkością.
Tak. Zaczną uderzać kolejne, kolejne i może dojść do potężnej katastrofy.
Tak. I gdybyśmy doprowadzili na przykład do takiej katastrofy, czyli nawet nie musimy wysyłać nic w kosmos typu ładunku, który zniszczy nam wszystkie satelity, ale jak jedna satelita skręci w drugą i wywoła reakcję łańcuchową, to możemy tak naprawdę cofnąć cały nasz świat o lata świetlne w rozwoju.
Tylko coś może skręcić po prostu. Zero komunikacji, informacji, jakichś usług, niczego.
Dlaczego? Padają banki, bo są zależne od bardzo dokładnego jakby mierzenia czasu, który bazuje na satelitach, czyli G P S to jedno, ale to, że mamy uniwersalny czas na świecie i okej, różne strefy czasowe, ale każda sekunda w każdym świecie jakby jest tą samą sekundą i możemy to ze sobą połączyć, to też jest zależne od technologii kosmicznych, czyli właśnie od tych satelit.
G P S. Mhm, GLONASS. Tak.
Więc to nie tylko, że nie będziemy mieli zdjęć w Google Mapsach, ale nagle przestaje nam działać bank, wszystkie rzeczy, które bazują na dokładnym pomiarze czasu.